Cześć, to ja, świnka Peppa. To mamusia świnka, to tata świnka, a to mój malutki brat George. A w wózeczku leży maleńka siostrzyczka Erin. Czasem odwiedzają nas babcia świnka i dziadek świnka oraz przyjaciele.
Opla, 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 Pepo, Pepo, ja skaczę coraz wyżej. Czemu ty nie skaczesz, Pepo, Pepo?
Dlaczego ja nie skaczę? Bo jest mi po prostu za gorąco, George. Ja nie wiem, jak ty możesz tak skakać. Może gdyby była woda w basenie, można byłoby się ochłodzić, a tak to tylko podpara solem. I w dodatku muszę pilnować Erin.
Ależ Pepo, Pepo, Erin sobie grzecznie siedzi i nie możesz patrzeć na nią z trampoliny.
Najchętniej to poszłabym do Suzy, a nie siedziała i Bobasa pilnowała.
Peppa? To może Pepo, Pepo, jak tata świnka przyjedzie z pracy, to naleje nam wody.
O, to byłoby ekstra, ekstra, ale nie wiem, czy on się zgodzi. Powie, że jeszcze za wcześnie, no wiesz, George.
To możemy go lasem poprosić, Pepo, Pepo. A ile wody nalejemy do basenu, Pepo, Pepo?
No to tak na maksa, na maksa, żeby się nie wylało, George.
Ile czasu będzie musiało minąć, zanim ten basen zostanie napełniony, Pepo, Pepo?
No na pewno parę godzin, George.
A po co tata świnka co roku wylewa wodę? Jakby nie wylał, to by już był pełny basen.
George, i tak trzeba by było wodę wymienić. George, zobacz, Erin potrafi chodzić.
O, nauczyła się. Wcześniej tylko chodziła na czwolakach.
Erin, nie wolno uciekać. Ale ona szybko rośnie. Potrafi już chodzić.
Brawo, brawo, moja kochana siostrzyczka.
A ja to co?
Ty, Pepo, Pepo, już nauczyłaś się wcześniej chodzić niż ja.
Ale chodzi mi o to, czy jestem twoją kochaną siostrzyczką.
Tak. Zobacz, Pepo, ona coś tam znalazła.
Ej, co tam robi mój Teddy? Dzięki temu Erin zaczęła chodzić. Super. To ja wyciągnę jej tego misiaka. Ale to jest mój misiu, George. No przecież cię pobawi i ci odda. Ale ja nie chcę, żeby bawiła się moim Teddym, bo jeszcze go może zepsuć. Nie, nie zepsuję. Proszę, Erin, masz misiaczka. Ej, to jest mój misio, mój Teddy ukochany. Ona ma tyle, tyle zabawek, a akurat musiała sobie wybrać mojego ukochanego Teddy'ego. Przecież ona jest malutka, Peppo. Tak, i dlatego musimy jej wszystko ustępować. Właśnie, Peppo. Wiesz, że Erin już umie chodzić?
Tak? Erin, chodź do mamusi.
No ale wtedy naprawdę przeszła parę kroków, mamusiu świnko, po Teddy'ego. Tak, ja też to widziałem, mamusiu świnko. No Erin, Erin, idź do mamusi świnki.
Erin, słoneczko.
No nie, chyba się już zmęczyła. Albo wiem. Zaraz, mamusiu świnko, zobaczysz, że ona potrafi chodzić. Erin, daj mi na chwilę misiaczka. No i, no i, no i. Gdzie jest teraz misiaczek Erin? No. Peppa ma misiaczka. Chodź. Widziałaś? Widziałaś to, mamusiu świnko?
Naprawdę.
No jeszcze parę kroczków. I będziesz miała Tediego. Brawo. Jeszcze kroczek. Pięknie, Erin. Proszę, misiaczka.
No proszę, moja najmłodsza kruszynka potrafi już chodzić. Ale teraz, Peppo, nie możesz jej opuszczać na krok. Może się przewrócić albo wpaść do basenu. Musisz na nią uważać.
Dobrze, dobrze, mamusiu świnko, ja już jestem odpowiedzialna.
Och, jak szybko rosną te moje prosiaczki.
O nie, nie, Erin, tam nie wolno. George, zagrodź jej drogę. Nie wolno tutaj, Erin. Stop. Musimy teraz, jak to mamusia świnka mówi, mieć oczy wokoło głowy.
Dzień dobry, prosiaczki.
O, tatuś świnka, czekaliśmy na ciebie, tatusiu świnko.
Czekaliście? O, jak się cieszę, że moje prosiaczki się za mną stęskniły.
Tatusiu świnko, bo my chcemy z George'em i z Erin też, żebyś nam nalał wodę do basenu.
Wodę do basenu.
No tak, bo jest tak gorąco i my chcemy się ochłodzić.
O, ta woda będzie za zimna, zanim ona się nagrzeje.
No nie. <laughs>
Ale mam lepszy pomysł.
Jaki, tatusiu świnko?
Zjedzcie cały obiad, to zabiorę was do Aqualandii.
<gasps> Do Aqualandii, George, do Aqualandii! O, super, super do Aqualandii. Tak. I Erin też pojedzie, bo już umie chodzić. Cześć Suzy, cześć Rebeka. O, zobacz, Peppa przyjechała. O, ale zimna woda. Mamusiu świnko, zimna woda. A ja się nie boję zimnej wody, Peppo, Peppo.
Zimna woda, żebyście się tylko nie przeziębiły, prosiaczki. Ja z Erin pójdę do brodzika.
Nie martw się, mamusiu świnko, tylko na początku jest tak zimno.
No dobrze, bo już się zmartwiłam.
Już wszystko w porządku, mamusiu świnko. Tak, mi też jest, mamo, ciepło.
A w brodziku pewnie jeszcze cieplejsze.
Idziemy pozjeżdżać albo poskakać. Możemy pozjeżdżać i poskakać też. No to ja pierwsza. <laughs>
Tatusiu świnko, zobacz, jaka Erin zadowolona. Oj, jaka zimna woda, ja nie wchodzę.
Dlaczego ja muszę być na końcu, Peppo, Peppo? Skórki na pazurki. No teraz ty, Suzy. George, chcesz jechać pierwszy? Zobaczę, jak jest wysoko. O nie, Peppo, Peppo, tu jest wysoko.
Wszyscy na dole, uważajcie, Peppa jedzie. A teraz jedzie George. Bardzo szybko. Ale fajnie się zjeżdżało. Idziemy teraz skakać z tej wysokiej trampoliny, tej tutaj u góry. Jest bardzo wysoko. Ja też się boję. Ty, George? Nie. No co wy się boicie? Boicie się skoczyć? Ja się nie boję. Zaraz wam pokażę, jak to się robi. Wcale nie jest wysoko, przecież z tej samej wysokości zjeżdżaliśmy. No, ale zjeżdżanie to jest coś innego niż skakanie. Hej, tam wcale nie. Zaraz wam pokażę. O, Erin. Gdzie ona wlazła, tatusiu świnko? Ja wejdę jeszcze wyżej.
<laughs> Ale się podoba naszej Erin ta zabawa.
No i proszę, jestem na górze. Ha, ha, ha. O nie, jak tu jest wysoko. Oni chyba mieli rację. Boję się. Jak, Peppo, skaczesz? Zastanawiam się. A ja sobie ponurkuję. Chyba nie skoczę. No nie, ale wszystkim powiedziałam, że skoczę. To muszę skoczyć. Uwaga! Ale jesteś, Peppa, odważna. To było straszne, więc już chyba tego nie zrobię. Czekajcie w kolejce. Najpierw ja. Juhuhuhuhu, ale super! Teraz ja chcę, Peppo, Peppo. No dobrze, George. Już, super! Super, super, super! O! Ale fajnie, hehehe. A potem była kolej Rebeki. Rebeka, starczy, teraz ja. A to moje jest kółko i ja mogę ile chcę. Rebeka, nie bądź taka, bo Suzy jest przykro. Dobra, to teraz ty, Suzy. Siu, Wow! Super! A ja się pochlapię pod prysznicem.
Och, jak cudownie się zjeżdża. Ostrożnie, Erin, nie spadnij.
Fajna ta fontanna. Ty też, Peppo, uważaj, nie spadnij. Może ja zatkam ten otwór i zobaczymy, co się stanie. No, nie leci teraz woda.
Co ty wyprawiasz, Peppo? Złaź natychmiast. Dobrze, mamusiu świnko.
Mimi, Mimi. Ale to nie jest misio. Mimi. Och, ale z ciebie uparciuch, Erin. George może potwierdzić, że to nie misio. Tak, tak, Erin. To nie jest misio. Mimi. Mimi, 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 Mimi. Ale ona śmieszna, ha. Moja malutka siostra Erin już urosła. Ale nie na tyle, żeby odróżnić rybę od misiaka. Ha, ha, ha. Fajnie, że w tak gorący dzień wybraliśmy się do Aqualandii. A wy jaki macie sposób na upały? Chłodna woda, może lody, a może jeszcze coś innego? Napiszcie mi w komentarzach. Będę już z wami się żegnała. Ale zanim się pożegnamy, kliknijcie dzwoneczek i subskrypcję, bo wielu widzów nie dostaje informacji o nowych odcinkach z moimi przygodami. A chyba nie chcielibyście przegapić żadnego odcinka. No jasne. No to zapraszam na kolejny odcinek. Pa, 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 pa. Do zobaczyska. Oj, o, ha. Ale mnie chlapie.